Siemanko, znowu na moim kanale i dzisiaj nie jest żadna seria, tylko ogłaszam konkurs. Zbliża się mecz Polska-Holandia i mam dla was konkurs, w którym można wygrać albo pięćdziesiąt, e, pięćdziesiąt tysięcy coinsów Fut Master, albo siedemdziesiąt pięć tysięcy coinsów Fut Master. E, jest takie coś. Kto wytypuje dobrze wynik, e, dostanie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt k. Oczywiście tylko jedna osoba, nie, nie więcej. E, I jak ktoś wypy- wytypuje jednego strzelca i wynik, dostaje siedemdziesiąt pięć tysięcy coinsów. I jak będą parę osób, które odgadnie, to, to wylosuję. I zgłoszenia trwa, e, trwają do dziewiętnastej w komentarzach. Edytowane posty się nie liczą. No i to tyle. Siemanko, trzymajcie się. Cześć.